Dlaczego? Jedno spotkanie i miejmy to już za sobą.
Mhm. Tak, no myślę, że to jest takie marzenie wszystkich, nie? Żeby pójść gdzieś, gdziekolwiek do specjalisty, e, przyjść raz i mieć już to z głowy.
Mhm. Dlatego to się nazywa trening.
Tak, tak. Potrzebujemy powtarzać te czynności, aż wejdą nam w krew.
Nawet ten sposób myślenia o sobie.
Tak, tak. No, tak jak kiedyś rozmawiałyśmy o tym, że to nawet na takim poziomie biochemicznym jest potrzebne, żeby nauczyć się nowej umiejętności, należy powtórzyć czynność ileś razy, żeby wytworzył się nowy szlak neu- neuronalny, nie?
Mhm, mhm.
Mm. Więc tak, no to no tak jak mówisz, to jest trening, tak samo nie idziemy na siłownię raz i nie oczekujemy, że będziemy mieć jakieś, wiesz, tutaj bice zaraz, <laughs> nie z tej ziemi.
Mhm, tak.
E, trzeba to powtarzać.
Mhm.
Poza tym, kiedy klient trafia już do specjalisty, to nie jest tak, że on sobie pierwszy raz się zakuło mu, hmm, może ja coś mogę potrzebować. Zazwyczaj jak przychodzi do specjalisty, to dlatego, że nie ma już żadnej innej, żadnego innego pomysłu, co, jak może sobie pomóc.
Mhm.